Zamki, dwory, pałace. Kiedyś było ich mnóstwo na terenie dawnej Rzeczpospolitej. Tętniły życiem, kulturą, a teraz wiele z nich jest zrujnowanych, zapomnianych. Te najpiękniejsze, najważniejsze zamieniono w muzea, natomiast wiele tych mniejszych, ale nie mniej pięknych, nie mniej pasjonujących historycznie jest dzisiaj zapomnianych. Część z nich odzyskuje swoją świetność dzięki nowym właścicielom. Będziemy szukali takich miejsc w czasie naszych dzisiejszej i kolejnych wędrówek. Na szczęście takich miejsc w Polsce też jest coraz więcej. Pięknych, historycznych, takich jak Dwór Sieraków pod Krakowem. A oto i gospodarze.
No, dzień dobry, Wojtek.
Karolina Grabowska i Paweł Gąsiorek.
Cześć, witaj.
Karolina z Pawłem poprosili mnie, abym pomógł przygotować im kolację dla najlepszych stałych gości dworu sierakowskiego. Ale zanim zajmiemy się przygotowaniami, trzeba najpierw porozmawiać o dworze, o jego historii. Podobno pierwsi właściciele dworu mieli okazję walczyć w bitwie pod Grunwaldem.
Należy pamiętać, że stolicą Polski był wtedy Kraków i okoliczne wsie zamieszkałe były przez rycerstwo, które pojechało pod Grunwald w ramach krakowskiej chorągwi walczyć za króla i za koronę. I Mikołaj z Sierakowa, bo tak się nazywał pierwszy właściciel dworu Sieraków, z całą pewnością był wśród nich.
Zapraszam do dworu.
Idziemy.
No to chodźmy.
Po wojnie w dworze było sanatorium. dziesięć lat temu kupili go obecni właściciele, Karolina i Paweł. Pawle, a co tutaj było przed wojną?
No właśnie, z tym się wiąże też bardzo ciekawa historia, na trop której naprowadziły mnie pocztówki, które wiszą na ścianie. Pocztówki podpisane nazwiskiem wasz kochający Władek, adresowane do swojej rodziny kucharskich. Zacząłem ten temat troszeczkę drążyć i odkryłem, że tymże właścicielem był Władysław Kucharski, minister w rządzie Wincentego Witosa, Minister przemysłu i skarbu, z którym związana jest największa afera prywatyzacyjna okresa, okresu międzywojennego, prywatyzacji żyrardowskich zakładów lniarskich, na którym Skarb Państwa stracił ponad pięćset tysięcy ówczesnych amerykańskich dolarów. Trochę życie go pokarało, bo majątek stracił w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym na rzecz krakowskiej kasy oszczędności. Powód był bardzo prozaiczny. Przegrał w karty.
Pawle, a co tutaj było w czasie wojny?
No właśnie, z tym się wiąże chyba jeszcze bardziej ciekawa historia, którą dobrze opisuje polskie przysłowie, że pod latarnią najciemniej. W czasie wojny przejęli go Niemcy, no i oficerowie niemieccy zaczęli sobie urządzać tutaj po prostu taki dom schadzek. Przywozili sobie tutaj kobiety lekkich obyczajów i się z nimi zabawiali. Równolegle, jak gdyby, budynek ten służył jako centrum Armii Krajowej. Zarządca majątku, polski patriota, stwierdził, że najbezpieczniej będzie to centrum mieć tutaj, gdzie przyjeżdżają oficerowie niemieccy. Oni się bawili, a równolegle odbywały się spotkania Armii Krajowej. Niebywała historia. No i chyba najciekawsza rzecz wiążąca się z osobą rotmistrza Pileckiego. Przyszła kiedyś kobieta, która zarzekała się, a pracowała i mieszkała tutaj w czasie wojny, że przebywał tutaj kilka dni rotmistrz Pilecki po tym, jak uciekł z Auschwitz. Powątpiewaliśmy trochę jej słowom, ale jak zaczęła nam odtwarzać sytuację i pokazywać pomieszczenia, gdzie go przechowywano, pomieszczenia, których dzisiaj już nie ma, a które były w momencie, jak kupiliśmy jeszcze dwór, to stwierdziliśmy, że chyba ta kobieta ma rację i chyba jest to prawdziwa wersja historii. Ja wierzę, że tak było i wierzę, że rotmistrz Pilecki tutaj kilka dni w czasie wojny spędził.
Sala balowa Sierakowskiego Dworu. To tutaj odbywały się największe bale, rauty i uroczystości rodzin będących właścicielami tego miejsca. Czasami nadal pobrzmiewają tutaj echa dawnych zabaw, balów, ale my musimy sprawdzić, co dzieje się w kuchni.
W staropolskich dworach jadano bardzo dużo ryb z polskich rzek i jezior. Dlatego na dzisiejszą kolację zaplanowaliśmy menu zatytułowane Dary polskich jezior i polskich rzek. A co nas czeka? Na początek jesiotr wędzony z blinami oraz musem chrzanowym i białym makiem. Druga przystawka to ślimaki po sierakowsku i po burgundzku. Zupa będzie rakowa z duszonym porem, a danie główne to szczupak pieczony w soli z dodatkami. Jakie to będą dodatki, jeszcze się okaże. Deser, nie tak jak u Szwedów ze śledzia, u nas będzie tarta cytrynowa.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam Państwa w naszym hotelu. Państwo mieli rezerwację na dzisiaj? Tak, poprosimy. Nazwisko? Yy, bardzo proszę, dzień dobry. Proszę bardzo, dziękuję.
Piwnice to najstarsza część sierakowskiej rezydencji. Ten mur pamięta jeszcze właścicieli, którzy mieszkali tutaj w siedemnastym wieku, rodziny Stadnickich, rodziny Lubomirskich. Ci ostatni zresztą byli żupnikami w pobliskiej Wieliczce. To wspaniała praca, która przynosiła im ogromne dochody. Tutaj mieli swoją letnią rezydencję. To jeden z najlepszych okresów sierakowskiego dworu. Potem bywało różnie, a na zdjęciach, które tutaj widzimy, możemy zobaczyć, jak dwór wyglądał tuż przed przebudową tą już w dwutysięcznych latach. Szef kuchni dworu Sieraków, Janusz Fic. Januszu, macie rekomendację Stowarzyszenia Slow Food. Chodzi o to, żeby jak najwięcej produktów było z jak najbliższej okolicy. No a jak to się ma do ślimaków? Skąd bierzecie ślimaki?
Z Winiar.
A gdzie te winiary?
Niedaleko Sierakowa znajdują się winiary.
Czyli nawet ślimaki można bardzo blisko dworu sierakowskiego znaleźć. Mamy dwa przepisy. Jeden klasyczny, czyli ślimaki po burgundzku z masłem czosnkowym, pietruszką, a te drugie po sierakowsku to twój autorski przepis.
Tak, tutaj jest masło rakowe, natka, czosnek i pieprz świeży.
Super. I podajemy dzisiaj na kolacji i takie, i takie do spróbowania.
Tak.
Karolino, wiem, że byłaś osobiście zaangażowana w dekorację, umeblowanie dworu. Wiem też, że te meble są dla ciebie szczególnie ważne.
Tak, te meble były wyprodukowane w fabryce mojego dziadka w Montevideo w Urugwaju. Jak likwidował fabrykę, to sobie zatrzymał jeden zestaw na pamiątkę i potem przez wiele lat stały w domu moich dziadków w Montevideo.
No a teraz przyjechały do Polski i zdobią dwór w Sierakowie. A to widzę, że kolejna pamiątka rodzinna.
Tak, to są skrzynie, trzy takie skrzynie są zrobione z egzotycznego afrykańskiego drewna. Były zamówione przez moją mamę, jak moja rodzina się przenosiła z Nigerii z powrotem do Urugwaju.
Czyli ja rozumiem, że ty wędrowałaś i mieszkałaś z rodzicami i w Afryce, i w Urugwaju, a skąd tutaj, w Polsce?
Przyszedł moment, kiedy chciałam poznać kraj swoich przodków i przyjechałam do Polski.
I zostałaś.
I zostałam.
Ślimaki gotowe, zupa też, możemy zająć się daniem głównym. Dzisiaj szczupak z jeziora Dobczyckiego. Jak go przygotujemy?
Obkładamy solą wielicką i na koniec skrapiamy wódką.
Oczywiście wódką Dwór Sieraków. I co potem?
I do pieczenia.
Po prostu do pieca. Szkocki bar to jeden z najbardziej nastrojowych wnętrz w dworze Sieraków. Swoją nazwę zawdzięcza tkaninie w szkocką kratę, którą obite są ściany pomieszczenia. Pawle, skoro szkocki bar, no to pewnie będziemy pili whisky.
No i tutaj cię zaskoczę, bo będziemy pili polską wódkę. Ale taką wódkę, która myślę, że również cię zaskoczy. Jak w rodzinie szlacheckiej rodził się potomek, zakopywano beczkę wódki, beczkę okowity w parku i odkopywano ją z okazji, z okazji ślubu tegoż, tegoż człowieka. Także tą właśnie tradycję staramy się odtworzyć, czyli polską wódkę dojrzewaną w dębie, tak jak ten bar, który jest zrobiony przez nas z takiej starej, wielkiej beki, którą kiedyś kupiliśmy. Wprawdzie przechowywała wino, nie wódkę, no ale my się napijemy wódki, polskiej wódki z beczki.
Mhm.
Panie Krzysztofie, poproszę dwa kieliszki wódki z beczki.
Wódkę tą, co zapewne Cię zaskoczyło, podajemy w kieliszkach do koniaku, dlatego że nie jest to wódka, którą polecamy, żeby pić na raz. Produkcja jest bardzo zbliżona do tego, jak się produkuje whisky. Jest ona starzona w dębie, starzona w dębowej beczce i kolor pochodzi z dębu. Kolor jest pięknie bursztynowo-brązowy. No i dalej dzieje się już tylko ciekawiej. Jej zapach przypominający wanilię, orzechy suszone, migdały, no i smak. No ale o wódce nie trzeba mówić, wódkę trzeba spróbować. Także twoje zdrowie.
Próbujemy. Mamy i zupę rakową. Z czym ją podamy?
Z szyjkami rakowymi i duszonym porem.
Okej, a skąd wybierzecie raki?
Z Zatora.
A, to ciekawostka, bo Zator kojarzy nam się przede wszystkim z karpiem zatorskim. Słynne stawy już od czasów piastowskich, znane nie tylko w Małopolsce, ale właściwie w całym kraju. Tu okazuje się, że dzisiaj w stawach zatorskich można znaleźć nie tylko wspaniałe ryby, nie tylko karpie, ale też raki. Spróbujmy. Na wyposażeniu każdego staropolskiego dworu była wędzarnia. Wędzono w niej mięsa, szynki, wędliny, ale pamiętać należy, że przynajmniej sto dni w roku polski szlachcic pościł. W związku z tym przynajmniej jedna trzecia dań na szlacheckim stole robiona była z ryb. Dlatego też w naszej sierakowskiej wędzarni dzisiaj przygotowujemy właśnie rybę. Co to będzie?
Jesiotr.
Jesiotr z Astrachania?
Z Zatora.
No właśnie, z Zatora. Kolejna ryba z Zatora. Piękny kolor.
Wędzony na drewnie wiśniowym i bukowym.
No właśnie, a w czym jesiotr jest lepszy od innych ryb?
Ma zdecydowanie mniej ości, a jego mięso jest bardziej maślane i delikatne.
Super. A y, my go podajemy dzisiaj z i...
Z blinami, musem z chrzanu i białego maku.
A za tymi pancernymi, obitymi blachą drzwiami kryją się największe skarby tutejszej piwnicy. A oto dworski sommelier to bardzo ważna osoba we dworze, dlatego że Ewelina odpowiedzialna jest za wina w tym miejscu, opiekuje się tą piwnicą, ale także dobiera wina do potraw i poleca, podaje je gościom dworu w Sierakowie. Dzisiaj, Ewelina, mamy ważne zadanie, ponieważ musimy dobrać wina do kolacji składającej się właściwie tylko, tylko z ryb.
To może Chablis z Burgundii.
O, z Burgundii Chablis. Doskonałe wino. Chablis to klasyka białego y, burgundzkiego wina. W stu procentach z odmiany Chardonnay. Doskonale będzie pasowała do naszych burgundzkich i sierakowskich y, ślimaków. Y, dobrze, to teraz mamy wędzoną rybę z blinami. Co byśmy podali może też z Francji?
Może Riesling z Alzacji?
Riesling alzacki, czyli też Francja, też klasyka. Dobrze, mamy przystawki, to teraz potrzebujemy wino do zupy.
Może hiszpański Albariño?
O, świetnie. Albariño to jest doskonała, doskonała hiszpańska odmiana. Mało kto zna to wino. Podamy go do zupy, bo znamy zasady, że tylko ludzie głupie nie piją przy zupie. Zatem mamy trzecie, mamy trzecie wino. Dobrze, to teraz potrzebujemy coś do ryby pieczonej w soli. Co zaproponujemy?
Coś nietypowego jak Pinot Noir, czerwone wino?
To jest ciekawostka, dlatego że wydaje nam się, że do ryb pijemy tylko białe wina, a tak naprawdę coraz częściej sięgamy po lekkie, delikatne, ale czerwone. Będzie doskonale smakowało. A na deser to ja bym chciał coś z Węgier, najlepiej Tokaja.
Zapraszam.
O właśnie. Tokaj to chyba najbardziej polskie ze wszystkich zagranicznych win. Przecież już od szesnastego wieku w polskich dworach pili, piliśmy tokaje, pijano tokaje. Ten lekki, delikatny, doskonale będzie pasował do deseru, do naszej cytrynowej tarty. Nawet jak ktoś nie lubi, to proszę dawać.
W tej restauracji miało miejsce już wiele bardzo ciekawych degustacji. Gościli tutaj najsłynniejsi winiarze świata. Między innymi Michel Rolland, jeden z najważniejszych latających winemakerów świata, a także znani dziennikarze winiarscy. Hugh Johnson, autor wielu książek o winie, jeden z najważniejszych winiarzy Urugwaju, Javier Carrau czy inni. To moje ulubione miejsce w Sierakowie. Mogę pochwalić się tym, że spróbowałem niemal wszystkich win, których etykiety są na tych ścianach. Wszystko mamy gotowe, idziemy na kolację. Ślimaki na stole, kolacja się zaczęła, przed nami wspaniały wieczór, a Was zapraszam na kolejny odcinek.